Głównym produktem naszego gospodarstwa jest por. W uprawie pora stosujemy preparaty firmy Bioagris. Podstawowym preparatem jest preparat biocal, który pozwala nam na uzyskanie elastyczności liścia, co przekłada się bezpośrednio na efektywność w przygotowywaniu pora. Elastyczny liść oznacza krótszy czas przygotowywania pora do sprzedaży. Preparatem, który dobrze się sprawdza przeciwko chorobom grzybowym, jest preparat Polyversum. Oprócz preparatu Polyversum stosujemy również francuski program ochrony pora firmy Biodevas, składający się z trzech elementów. Element pierwszy jest to preparat o nazwie Active Start, preparat działający wzmacniająco, pobudzająco, preparat przeciwko chorobom grzybowym uzupełniający do wcześniej stosowanych preparatów oraz preparat stosowany przeciwko występowaniu wciornastków o nazwie Flis. Stosowanie preparatu firmy Bioagris daje nam oprócz satysfakcji również wymierne korzyści w wysokiej jakości porów, które uzyskujemy na polu, co przekłada się na brak problemów ze sprzedażą. Wysoka jakość naszych porów, porównywalna z produktami pochodzącymi z importu, zapewnia nam satysfakcjonującą cenę i pozwala nie martwić się o zbyt naszego produktu.